Kurde, to też tak się gęba drze spa- do spania? Uff. No na dzisiejszy wieczór mamy taką oto miejscóweczkę i śpimy tu. Tam za lasem jest jezioro. Można tędy dojść. Może pójdziemy tam jutro, bo dzisiaj nam się nie chce.
Dzisiaj już za późno.
No, a jutro się pójdzie i tyle. Się wypije, bierzemy browarki i będziemy pić. Dzisiaj już się trochę nałaziłem, najeździłem. Zmęczony już jestem na starcie. No ale to nic. Dzisiaj też mam dla was specjalne piwerka. No, chcesz to wrzuć tutaj, bo jest miejsce. Może czteropak, czteropak nie wejdzie, musiałbyś go rozpakować. Piwo wietnamskie Sapporo. Alkohol pięć procent. Tak. To jest napisane. Piwo pasteryzowane wyprodukowano w Wietnamie. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Kufel prawie czysty, tylko z...
Uważaj, nie wywal mi.
To jak mówię, piwo z Wietnamu, Sapporo. Jest to, tutaj mam napisane gdzieś po, po polskiemu. pięć procent alkoholu, już mówiłem. Zawiera słód jęczmienny. Na licencji Sapporo Breweries Limited Japonia, ale wyprodukowana w, w, w Wietnamie. To już w końcu nie wiem, czy to jest wietnamskie, czy japońskie piwo, ty. ty gdzie ty jesteś? Jak coś jest wyprodukowane na licencji jakiegoś kraju, to jest to ja, jakiego kraju? No nie wiem, to może to japońskie, nie mam pojęcia. Hmm, dobra, nieważne. W każdym razie takie piwo Sapporo, jest to piwo białe. Zobaczmy. O Jezus. Puszka jest prawilna, bo ma sześćset pięćdziesiąt mililitrów. O! Otwieramy. Zimniutkie, prosto z lodóweczki. Aha. Słuchajcie, to piwo kosztowało mnie <coughs> piętnaście złotych. I to nie jest kraftowe pewnie, tylko to jest zwykłe piwo w danym kraju. W Japonii albo w Wietnamie, nie wiem, piszcie jak wiecie. Patrzcie, jaka piana. Gęsta, piwo przezroczyste, żółciutkie, jak nasz Lech. <laughs> Albo żywiec, albo tyskie, cokolwiek. Pijemy, testujemy. Trochę dużo piany, będę wąchy całe. Nie mam wąchów. Powiem wam, piwo smakuje jak nasze tyskie. <laughs>
To tak jak mały Fiat był produkowany na licencji.
No właśnie. No właśnie, z Polski czy nie z Polski?
Polski, no w Polsce był produkowany przecież.
Czyli to jest wietnamskie, dobrze powiedziałem.
Nie wiem.
Ja nie wiem, albo wietnamskie, albo japońskie, nie wiem, bo on smakuje jak nasze tyskie. No. Ja wiem, oni <laughs> kupują u nas tyskie i wlewają swoją puszkę.
Tak, przelewa.
No i powiedz, jakie masz wrażenie. Dla mnie to jest tyskie w klasycznej rozmianie, odmianie.
Standardowe piwo.
Dobre, zwykłe jasne piwo.
Zwykłe jasne piwo, no. Niczym się nie wyróżnia.
Nie, normalne, nie, nie warte tej ceny.
Nie warte, bo piętnaście złotych ta puszka.
No, to, to za tyle masz cztery.
Nie warte. Dla, to dlatego, że, dlatego, że z zagranicy ściągali, dlatego tak z daleka.
No i puszka ładna.
Dobra, pijemy, należy nam się, bo dzisiaj się nałaziliśmy. I piwa!
Nie drzyj ryja.
A co, przecież tu nikogo nie ma.
Ale wiesz, robisz.
Zakłócasz ptaszki. Ptaszki zakłócasz, nie?
No.
Jak widzicie, Sapporo już wypite. Teraz będzie piwo naszych wschodnich braci, którzy walczą o niepodległość swojej ojczyzny.
Dobra, gdzieś go. Gdzieś go wezmę. Wezmę to
Ja, wspierając ich, kupiłem ich piwo. Jest to piwo, jak no mówię, ukraińskie. cztery przecinek siedem wolta birra. Eee, jest tu gdzieś po polskiemu coś? No jest po polskiemu. Piwo jasne, lwowskie. Lwowskie, o. No więc spróbujemy. Jest to piwo jasne, tradycyjne, zwykłe. Zobaczymy, jak zasmakuje. A, jednak rozwijasz linkę. Trochę cienkie oświetlenie, ale wybaczcie, no. Zobaczymy, co tam nasi sąsiedzi produkują. Piwo lwiwskie tysiąc siedemset piętnaście. Taka butelczyna. Łożeż ty, ale się wylało. Poczekamy, aż pianka. Pianka łopadnie. Dobra, spróbujemy z butelki, zanim pianka opadnie.
O, coś tak rozlał.
Piana poleciała. Ja pierniczę. Wiecie, jak to smakuje? Jak Sapporo, które przed chwileczką piłem. No spróbuj, no identycznie kuźny, no.
Ty już taki przepity jesteś, że tobie każde piwo.
Albo nie mam smaku, nie? Nie, no pierwsze piwo dzisiaj dopiero to. Żadnej różnicy.
Ty rzeczywiście.
Nie?
Jak zwykłe piwo.
Ty, ale bez kitu, takie sam, tak samo smakuje jak te Sapporo.
Mm.
Jota w jota to samo, ten sam smak. Kurde, pierwszy raz się z tym spotkałem. Tamto japońskie albo wietnamskie, a to ukraińskie. No i tyle, to była taka szybka dzisiejsza degustacja dwóch piw. Dalej już będą standardowe, więc wam nie będę pokazywał degustacji, bo to nie ma co.
No zobacz, jak się obkręcił. <laughs> Tak jeszcze.
Super! No, szynka. Co się dzieje z tą kamerą, kurde?
Obkręcił. No co?
Coś ty narobił.
Chodź, Spajdruś.
Chyba zaraz pójdziemy do samochodu, bo kurde, cały dzień leje, już jesteśmy tacy przemoczeni.
Boże. O, stój.
Jak ci się podobał ten, ten? Ten marsz dzisiaj?
Bunkier? Fajny.
Fajny, nie? Fajny.
Robi, wra robi wrażenie.
Mieli rozmach skór, ja tak powiem, kolega to cytował.
No.
Warto iść. Warto iść, jeszcze byśmy, mówię, poszlibyśmy na ten drugi, ale to się nie opłacało, bo dwieście złotych musieliśmy, ja już mówiłem, dwieście złotych byśmy musieli zapłacić, a byłoby praktycznie to samo, nie?
Ta.
A tutaj wyszło nam
trzydzieści dziewięć złotych chyba, tak? Dłu- dłuższą trasę.
tak, siedemdziesiąt osiem złotych.
No trzydzieści dziewięć kosztowała wejściówka na dłuższą trasę, taką dwu i pół godzinną, a i chyba dłużej chodziliśmy, powiem ci, około trzech chodziliśmy.
Nie wiem.
Prze- przewodnik bardzo fajny, też żarcikami tam rzucał. Grupa też fajna, fajne dziewczyny, niektóre były. No i no chyba dzisiaj będzie taki już wieczór taki bardziej nudnawy. Czyli picie w aucie. <laughs> No bo co tu robić? No pada. Ale niedługo zacznie się lato, będzie ciepło, będziemy pływać, będzie pełno ludzi, nie? Ale my będziemy szukać miejscówek takich dzikich. Powiem ci, że w lato, jak byliśmy, nie wiem czy kojarzysz, <clears throat> jak dojechaliśmy do... Nie Szklarska, bo ja zawsze mylę te dwie, Nadmorska, tam gdzie byliśmy, Niechorze i tam dalej, Pogorzelica.
Pogorzelica.
Tam do takiego znaku kiedyś dojechaliśmy, zakaz wjazdu, pamiętasz? Tam ci jabłko dawałem, chciałeś jabłko.
No, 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 no.
I tam dalej jak jedziesz, to jest niby teren wojskowy, a tam rowerem ja tam jeździłem.
No.
Ja tam w lato zjeździłem kupę tego, powiem ci, byłem w sezonie, w lipcu, właśnie pojechałem tam rowerem, wychodzę na wydmę, ty mówię, nie wierzę, nie? Zero ludzi, a tam wiesz, patrzyłeś tam w Pogorzelicę, pełno, wiesz, parawan przy parawanie, a tu jakiś jeden przechodzień z psem, kurde, bo to jest dalej od miejscowości, nie?
To jest to samo, co byliśmy na tym opuszczonej jednostce wojskowej koło Mielna.
No.
To jest identycznie. Wychodzisz, patrzysz na plażę, pełno, ale wiesz, hen, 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 daleko, pełno ludzi, a tu puściutko.
No, no, no. No właśnie to jest to i takie miejsca trzeba jeździć.
W tym miejscu. No.
No bo ludzie jeżdżą tam, gdzie wykupują se wczasy, kurczę, w tych, siedzą na kupie wszędzie.
Tak.
A tacy jak my, wolni ludzie, <laughs> sobie pojadą gdzie chcemy.
Nie jesteś uwiązany, jedziesz gdzie chcesz, wypoczywasz gdzie chcesz.
Tak. No.
Nie masz wykupionych obiadów.
A ja tego nie potrzebuję.
Trzeba to z... Ale nie, ja mówię tak ogólnie. Wiesz, nie ma takich udogodnień, jak sobie wykupisz gdzieś tam w czasy, nie?
No nie, niektórym to pasuje, nie? Bo na przykład są zajęci albo gotują w domach cały czas i chcą sobie na wakacjach odpocząć od tego, nie?
Nie, no oczywiście. Oczywiście, że tak.
To też trzeba szanować. Ale jak ktoś nie musi, to takie coś jest sto razy lepsze.
Pewnie. No wiesz, no masz też taki, nie masz tej wygody, bo na przykład kibla nie masz, chociażby.
Zobacz, ile można zobaczyć. Jak dla mnie to nie jest żadne utrudnienie.
Nie, no tak, no ale to...
Nie mówię, mówię po sobie, nie? Tylko tak.
A, no to jako sobie, no to mi by brakowało może... Nie, ja bym wolał mieć kibel i na przykład prysznic jakiś.
No to kamper.
No kamper. Ale z drugiej strony są mopy.
Są.
Są. Na mopie możesz iść sobie właśnie prysznic.
Nigdy nie korzystałem. Ty, nigdy nie korzystałem. A, a to ile, gdzie to się płaci? Tam chyba jest coś.
Nie, tu gdzie, pamiętasz, zatrzymywaliśmy się teraz po drodze.
No, no tam był też prysznic, widziałem.
Tam był prysznic i było napisane, że jest bezpłatny.
O.
No.
Uuu. Jedziemy na Mopawę wracając?
Wykąpać się razem?
<laughs> Będziemy się kąpać. Ale teraz słuchajcie, tak, poszliśmy do tego schronu i, i w pewnym momencie ten przewodniczący, chciałem <laughs> powiedzieć, prowadzący powiedział, zgaście, zgaście latarki, w ogóle mnie nie widać, kurde.
Przewodniczący wycieczki.
Zgaście latarki i bądźcie cicho. Klimat był zajebisty, bo nie, ciemno jak w dupie, tam już ani źródła światła żadnego, nie? I kolega chciał takie coś zrobić, takie.
Ale nie zrobił, bo się wstydził. A ja zapomniałem o tym, jakbyś mi powiedział, co?
Nie, bo mnie się nie chciało. Nie chciało mi się.
Ale nie powiedziałem, nie powiedziałem, że tym otworem, tylko tym dla jaj, no.
Co mam? Nie, to ja bym chciałem naprawdę i takiego głośnego puścić. Bo tak górnym otworem to tak nie...
<laughs> Ale by były jaja.
No nie jesteś w stanie tak naśladować. Jak...
Jak nie? Jakbyś tak zrobił, to by wszyscy...
Ty, no to, to mi nie przyszło do głowy.
Ale ja zapomniałem, znaczy ja w ogóle nie pomyślałem o tym.
Trzeba było zrobić.
Tak ciągle tak, wiesz, oni mówią tak, teraz bądźmy cicho przez chwilę. Ja mam taką burzę myśli, nie? Co tu pierdyknąć, taki nic nie wymyśliłem. <laughs> To jak znalazł by było.
Ja bym tam powiedziałem coś, że...
Takie coś by było, o Jezus. Przestań, coś zrobiłeś.
Który to?
<laughs> Który to? Wiesz co? Wiesz co można by było zrobić? Taka cisza, cisza i się wyluzować wtedy.
Jezu, jakby się...
Wiesz co tam by się stało? Wiesz co trzeba było zrobić? On powiedział, że teraz przez piętnaście sekund bądźcie tego. I tak po cichu pójść, tak trochę oddalić się, tak nie wiem, z dwadzieścia metrów dalej i tam się tak wydrzeć.
Byś się wyjebał, kurwa.
<laughs> Tam, przez te wagoniki tam. <laughs> Nie, polecamy, naprawdę jest bardzo fajnie i jak traficie na fajnego przewodnika, to będzie zajebiście. Patrzcie, jakie mamy obozowisko. Bardzo fajne jest. Jest taka noc. Fajnie, że mamy białe samochody, bo wystarczy zaświecić lampkę i widać je z daleka.
Znaczy ja sobie przemaluję go na zielono.
Ja też. Ja już mówiłem, że ja sobie przemaluję na zielono, Raptorem sam go pomaluję.
Taki wojskowy zielony.
Da, zaraz ci będą, jak zobaczą w komentarzach, będą pisać, że zgapiasz od Odyna. Jakby kurde Odyn był jakiś pierwowzorem, nie?
A czemu od Odyna? A czemu od Odyna?
No bo Odyn ma zielony. No, dlatego.
Nie, to ja nie patrzę na Odyna, ja patrzę, że mniej go w lesie będzie widać, bo jak często stoimy gdzieś w lesie, nad jeziorem, to to białe się strasznie rzuca w oczy.
No ale no i co z tego?
Nie, no ale ja nie chcę, żeby się rzucało w oczy, bo jestem introwertykiem i ja nie lubię, kurwa, tłumów, nie lubię, żeby ktoś zwracał na mnie uwagę.
Nie, tam. <laughs> Patrzcie, jaką lampkę mamy.
Niech będzie zielony, mniej widoczny.
A to nie... A on niech sobie gada. Niech sobie tam gada. Musi się nagadać, no.
No, chyba ty.
Patrzcie, ile mamy, ileśmy alkoholu już wypili. O rany boskie. <laughs> Ale słuchajcie, cały czas pada. Zobaczcie, widzicie, widać to nawet na kamerze. Cały czas leje, kurde.
Nie leje, pada.
Normalnie, znaczy, ale chodzi o to, że jest mokro, no. Cały czas.
Ale nie leje.
Cały dzień. Aha, ty! Właśnie, proszę bardzo. Teraz możesz ci powiedzieć. Ludzie piszą, że jesteś zajebisty gościu i powinieneś założyć kanał na YouTubie. Dlaczego tego nie zrobiłeś?
Bo mnie to nie interesuje.
Ale powinieneś założyć.
Ale ja zarabiam na czym innym.
No ale nie musisz, to nie chodzi o zarabianie. Ja, a ja myślisz, że ja zarabiam.
Ja nie, ja nie, nie.
Ja nie zarabiam, to nie jest moje główne źródło utrzymania.
Nie, yy, nie, bo mój ryj na kamerze mi się nie podoba.
Ale ludzie twierdzą, że jesteś fajny i powinieneś założyć. Ja ci pokażę te komentarze.
Nie podoba mi się mój ryj, nie podoba mi się mój głos, jak słyszę z nagrania i nie założę.
<laughs> Ale głupek, Jezu, jak ja jestem jasny.
No właśnie tak mi świeciłeś w oczy przed chwilą.
Zobaczcie, jak gwiazda, zobaczcie. Musisz się przy... Jezus, nic nie widzę. Musisz się przyzwyczaić do fleszów. Powinieneś założyć. Ty grzebiesz przy samochodach, ludzie lubią to oglądać.
Piszcie w komentarzach, czy Jarek ma założyć kanał.
Kurna dokładnie.
I dajcie nazwy kanału. Czekajcie, zmniejszę trochę moc. Już ryja widać lepiej? Widać. Kurde, jaki ja brzydki jestem w tej kamerze. Nie, idziemy spać zaraz. Ja już sobie ogrzewanie włączyłem, on sobie nie włączył, bo lubi zimno. Jest dziewięć stopni w samochodzie. Chciałem zauważyć. Idź se włącz, naprawdę ci mówię.
Mi to pasuje.
Pasuje. W poprzednim odcinku miał dwadzieścia siedem stopni w samochodzie.
No i się obudziłem, bo mi za gorąco było.
Ja miałem osiemnaście stopni, ale jak to włączyłem te Webasto, co mi... Nie, miałem, zanim włączyłem, miałem dziesięć stopni w samochodzie. I później tak trochę zimno było, ale było szesnaście stopni, ty. Ale coś mi lizało po nogach, nie? No, to była ta awaria tego Webasto.
No. No ja muszę jeszcze...
Ale dwadzieścia siedem to przegiąłeś.
<laughs> Ja muszę jeszcze otworzyć maskę i koreczek popuścić na zbiorniku. Żeby się, wiesz, podciśnienie nie zrobiło.
<laughs> Nie zassało, nie?
No,
Idziemy spać. Jeszcze tylko popuścimy koreczek. <laughs> A, zapalimy jeszcze na głowną. Poczekaj, król złoty, ja tylko sobie schowam ten. O. Zawsze popuszczasz koreczek?
no żeby się podciśnienie nie zrobiło. Wiesz, nie wiem, czy by to coś dało, znaczy, czy by coś się stało, ale boję się, żeby się wyłączyło w nocy.
No. No. No właśnie, ty jak ta pompka działa tam w Webasto? Jak, na jakiej to zasadzie jest?
No jak, no wysysa, nie? Powietrze.
Ale jak ona działa? Mi chodzi. Jak tam ten rdzeń działa?
No to nie wiem. Dobra, troszeczkę tylko.
O, ciśnienie zeszło.
Troszeczkę wystarczy.
To ja idę do siebie, dobranoc. Patrzcie, lampkę zostawiłem. Trzeba ją zgarnąć. Chodź tu malutka. O! O! Pociągniemy. O, cykfuch. I lampka siedzi. Dobra, gasimy. Ty, ale ona ma całą baterię jeszcze, rozumiesz? Cztery kreski są.
Powiem ci, bardzo fajna lampka.
No.
Dobra, dobranoc.
Dobranoc. Uuu. Ale echo. <laughs> Dobra, idziemy do środka. Widzimy się zaraz. No i koniec! To jest koniec dnia dzisiejszego. Mamy godzinę dzisiaj troszeczkę późniejszą, dwudziesta trzecia dwadzieścia. Idziemy spać. szesnaście stopni w samochodzie mam. Troszeczkę, bo teraz włączam Webasto tuż przed snem na troszeczkę wyższe obroty. No działa cały czas elegancko, ciepło się zrobiło. Później spuszczę na minimum, będzie spoko. Widzimy się rano, idziemy spać. No dzisiaj powiem wam, dzisiejszy dzień obfitował w wiele atrakcji. E, no oczywiście wy tego nie widzieliście, ale dzisiejszego dnia już byłem na rowerze elektrycznym. Objechałem dookoła całe jezioro. Jestem naprawdę zmęczony. Liczę na bardzo dobry sen. Uff, jest taki na pewno będzie. Także widzimy się rano. Do jutrzejszego dnia. Trzymajcie się.
Siema, witam was serdecznie z samego rana, deszczowego poranka, jak zwykle. Drugi dzień pada, cały czas, tak siepie, siepie. Oczywiście w nocy nie, dopiero jak nastał ranek, to dopiero wtedy, nie? Patrzcie, tutaj płynie rzeka. Patrzcie, taki kanał. Czyściutka, wartka, widzę. No i dupa, no nie można nigdzie się przejść, słuchajcie. Słyszycie? No pada cały czas, pada, pada, pada i... No i tak zaraz się przejdziemy, bo tu nie ma co tak siedzieć. No nic, trzeba iść, no bo to co tu robić? Jak siedzieć cały czas w samochodzie, to już mnie dupsko boli. Dobra, to idziemy. Patrzcie, jaką parasolkę znalazłem w samochodzie. Muszę, żeby kamerę ochronić. <laughs> Haha. Idę, pokażę wam mm, rzekę. Rzeczkę, kanał, czy jak to tam. Nie jest zimno, bo mamy dziewięć stopni, to jest tak w miarę. Ale chyba jeszcze kurtkę założę, jak będziemy szli nad jezioro. Na razie wam pokażę rzekę. O. Patrzcie, jaka rzeczka. Nawet dosyć czysta woda. Czyściutka. Patrzcie, można sobie kufelek opłukać. O. I tak to płynie Marcin, brudną wodę zasycasz. No, nieważne. O. Jak znalazł. No i tak to właśnie wygląda. Pada, pada, pada. Idziemy teraz nad jezioro. Ponoć tędy też się dojdzie, więc zaraz zobaczymy. Patrzcie, jakie moczary fajowskie. Drewna w opór. Można jarać ognicha. A wczoraj żeśmy nie palili, bo żeśmy się kepsem najedli. I nie było sensu w ogóle, nie?
No.
Ale już muszę pomyśleć na taką właśnie niepogodę, jakiś parasol rozkładany, tylko żeby się składał jak Transformers do jakichś mniejszych rozmiarów. O!
Taki ogrodowy z betonową podstawą.
Jakbyśmy tam wieczorem, ten, fu, nie, dołem nie wrócimy. Chociaż tam ścieżka chyba jest. Bo tam zobacz, jaki klimat, takie fotę sobie zrobić na dole, zajebiste.
No to jest sobie tam też. Tam jest fajna kładka.
O, to jest przejście. Mm.
No mówię, że mocno.
Ty, no patrz, to było zajebiście, też mogliśmy samochodami przyjechać. Kładeczka, patrzcie, kurde. Fajne miejsce. Patrzcie na to. Weź spajdrutka, bo tu nie przejdzie.
Przejdzie, przejdzie. Ja wtedy już trzy razy przechodziłem rano.
Tak?
Przejdę, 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 bo to zdjęcie Nawet to z tego mostku robiłem.
A. <laughs> Ale patrz, z przodu widzi, ale jak tylne koordynuje? To mogliśmy samochodem dojechać.
No, tylko wiesz, wczoraj było już wieczorem, późno. Też tak nie wiedzieliśmy za bardzo.
No. Patrz, kurde, normalnie ławeczka, tylko że to jest co z tego, jak to co wszystko przecieka.
Nie no, nie jest tak źle.
Dałoby się gdzieś usiąść.
Pewnie.
Pięknie. No kurde, muszę ten ponton w końcu kupić.
No, a to jest duże jezioro. I ja właśnie mówię, nad tym jeziorem byłem z Przemkiem i tu za bardzo nie ma gdzie, gdzie na takie dzikie obozowisko, ale no bo tutaj nie dotarłem. Patrz, jaka ta woda jest czyściutka.
No, już rano tak właśnie mówię, kufel myłem, mówię, kuj, jaka to czysta woda jest.
No. To
A tu taki mostek zrobili. Chyba że raczej samo to się tak nie poukładało.
Co, to drewno?
No.
Nie no, drewno samo spłynęło, no widzisz, że tu kawałki są.
Nie, specjalnie, żeby przejście chyba zrobili. Zobacz, widzisz, jak ludzie łażą?
Ale gdzie przejście, to po tym?
No. A tu chyba kładem ktoś jechał.
Czemu?
No bo są ślady wyjazdowe, zobacz.
A, no. No może
Taką przeszkodę sobie zrobił. A co tu jest?
Poczekaj.
Góra Pożadelska. Boże, jaki... Nie, po, Poziadelska.
Poź żadel.
To Zi jest. Po, Poziadelska, ale głupia nazwa.
No poź żadel. Tu jesteś.
Tu jesteś. Patrz, a tu jakieś chatki są. Tu, tu i tam.
No.
To tam byliśmy.
Ośrodki może jak.
Jakie ośrodki. A o miejsca ustawienia wiaty zadaszenia.
Miejsca. O, no właśnie.
Piękne tereny, żeby rowerem jeździć. Pojechałbym, ale kuźwa. Po wczorajszym mam dosyć. Nie, po prostu nie jestem przygotowany na deszcz, bo mam specjalne ciuchy, że w deszczu można jeździć, ale...
Czemu nie wziąłeś sobie?
No bo nie lubię w deszczu jeździć, to nie jest miłe. Przecież ja kiedyś jechałem... Yy, gdzie jechałem? Aha, jechałem na Murzynkę z chaty rowerem. Całe osiem godzin lało. A ja w tym deszczu jechałem. Buty całe mokre, oczywiście w tych jechałem, co teraz mam. Ale reszta, reszta sucha. Dobra, trzeba zjeść coś konkretniejszego niż zupkę. Teraz będzie na zdrowo, a że nie mam, słuchajcie, miski, no muszę zainwestować w miskę, to zjemy z patelni. A na tapet wjeżdżają truskaweczki. O, na razie wrzucę tak, bo je obmyję zaraz, bo nie mam zamiaru jeść jakiś piachem. Do tego cała paczka boróweczek amerykańskich. Kurde, śmietnik mi się prze przepełnia. Teraz nalejemy wody. Jak wiecie, żeby umyć to nie? Chociaż trochę. Tak obmyjemy, żeby z tego piachu... O, zaraz położymy tu.
To to samo. Sorry, że światło do dupy, ale nie chce mi się już zapalać. Coś tam będziecie widzieć. Dobra. To wylejemy. Pokroimy to w plasterki. Super. Teraz te wszystkie wrzucimy. O! To już możemy wywalić. Teraz bananik. To odkładamy. No i teraz jedna mniej zdrowa to taki jogurt gotowy. Można to zrobić na kefirze, ale ja mam ochotę na takim czymś. I to po prostu zalewamy. O, dziękuję. I takie coś Marcelek będzie. Kurde, śmieci mi się prze-, przepełniają. No i takie coś. Taki jogurcik z owocami. I takie coś będę szamał. Także o, życzcie mi smacznego. Ja też wam życzę. Życzę. Jem. Jak widzicie, ciągle pada. Ciągle. Pojedli, zobaczcie jaki syf. Trzeba delikatnie posprzątać. No. Dobra. Idziemy odpalić. Całą noc Webasto chodziło. I zobaczymy. Luzik. O, luzik. I palimy wrotę. Zobaczymy, patrzcie. Widzicie? Odstrzała. Patrzcie, tutaj pokazuje mi trzynaście jeden ładowanie, trzynaście dwa. Ten wskaźnik jest chyba dziabnięty. Idę zobaczyć tam, ile wskazuje. Bo tutaj mam z Webasto, nie? O, a Webasto pokazuje... A, Webasto pokazuje czternaście cztery. Widzicie? Czyli ładowanie jest ok. Widzicie, całą noc Webasto. I piknie wszystko chodzi. Dobra, niech sobie trochę pochodzi. Albo to jak jeszcze siedzimy, to nachuchamy. O. No i koniec, moi drodzy. Koniec, moi drodzy, jedziemy do domu. Jest godzina czternasta prawie. Zwijamy się. Cały czas leje. Dobrze, wiem, o co ci chodzi. Cały czas leje, to nie ma sensu. Moi drodzy, i dzięki, że byliście z nami w tej wycieczce. Już szykujcie się na następne wojaże, bo na pewno gdzieś pojedziemy. Także do zobaczyska, trzymajcie się i do następnego.